Cześć, nazywam się Ada Kinowska, jestem wirtualną asystentką i prowadzę stronę Kobiecy Biznes Online, czyli miejsce dla kobiet przedsiębiorczych, które chcą spełnić swoje marzenia biznesowe. Dzisiaj powiem Ci, pokażę Ci na ekranie mojego komputera, jak stworzyć logo w Canvie w bardzo szybki i prosty sposób. Pamiętajmy, że logo zawsze możemy zmienić, możemy też zlecić wykonanie takiego logo, jeżeli pozwalają nam na to środki. Ale możemy też stworzyć takie logo bezpośrednio w Canvie, co jest bardzo proste i za chwileczkę w ciągu dosłownie sekundki to zrobimy.
Ok, żeby zrobić logo, jak zawsze wchodzimy w Canvę, bo Canva to jak wiadomo najlepsze narzędzie do tego typu rzeczy i od razu wyświetla nam się logo. Jeżeli nam się tutaj nie wyświetla logo, to możemy wpisać tu logo i tak samo zobaczymy co i jak. Wpiszmy sobie tutaj logo i mamy do wyboru różnego rodzaju wzory. Jeżeli kompletnie nie mamy pomysłu na to, jak nasze logo ma wyglądać, to możemy sobie te wzory obejrzeć, zobaczyć co, jak, gdzie i w ogóle może nas coś tutaj zainspiruje. Powiedzmy, że mamy takie logo, nam się podoba. To jest logo, z którego powstało moje logo. <laughs> Zmieniłam swój kolor na <clears throat> jeden z moich kolorów sobie zmieniłam kolor. Na ten kolor, dokładnie. I tutaj na początku było napisane właśnie takimi literami, tą czcionką. Ona jest fajna, tylko że ona nie ma polskich znaków. Hops, przeciągamy sobie, łapiemy sobie i przeciągamy. I to też możemy sobie dostosować do naszych potrzeb. I tak mniej więcej powstało moje logo. Ja tutaj mam napisane Ada Kinowska w jednej wersji, w niektórych nie mam i tyle. W którymś momencie stwierdziłam sobie, że po prostu chcę dodać moje logo. Teraz w tym momencie wygląda w ten sposób. Już Wam pokazuję. Hops. Gdzie tak było? Z trzema takimi paseczkami tym. A tutaj mamy to, które jest aktualnie. I zmieniłam na czcionkę, która jest moją czcionką przewodnią, żeby było wszystko wiadomo. I teraz tak, wiadomo, że czasami jest tak, że na przykład chcemy mieć bardziej takie logo, czyli chcemy mieć bardziej, że mamy jakiś tutaj element i potem mamy napis, tak? Nie zawsze to musi być sam napis, czasami chcemy, żeby to się w jakiś sposób kojarzyło z tym, co robimy, czyli żeby na przykład był jakiś akcent, który będzie nam w jakiś sposób pokazywał, co dokładnie co dokładnie mamy na myśli. Nie wiem, jeżeli uczymy, jak zarządzać czasem, no to może chcemy mieć na przykład zegarek jakiś w logo, albo no tego typu rzeczy. Wiadomo, że tutaj to logo, które powstanie właśnie w Canvie przez nas zrobione, będzie logiem, które no myślę, że na początku, chyba że się na tym super znamy, tak, ale na początku myślę, że nie będzie jakieś super profesjonalne, ale pamiętajmy o tym, że to logo ma być tylko po to, żeby było, żebyśmy mogli w ładny sposób pokazać nazwę naszej firmy, ale nie jest to rzecz, której po pierwsze nie możemy zmienić, a po drugie rzecz, która jest najważniejsza. Najważniejsze jest to, jakie mamy treści, czy jesteśmy regularne, czy nie jesteśmy regularne i tak dalej, i tak dalej. Tutaj jakby to jest wszystko, co możemy zrobić z tym logo. Jak posługiwać się Canvą, jeżeli pierwszy raz w życiu widzicie to narzędzie, to zrobiłam całą instrukcję obsługi Canvy w osobnym filmie. Proszę poszukajcie na moim kanale, link znajdziecie w bio, <laughs> link znajdziecie w opisie do tego filmu. Jeżeli chodzi o to, co jest jeszcze bardzo ważne, jak widzicie, ja tutaj mam białe tło na tym logo. Powiedzmy, że to logo już jest OK i teraz ja chciałabym pobrać to, ale chciałabym, żeby to tło, które tutaj jest białe, nie było białe, bo czasami potrzebujemy po prostu przeźroczystego tła. I jak to zrobić? Taka opcja, żeby pobrać z przeźroczystym tłem, tutaj musimy zaznaczyć przeźroczyste tło i wtedy się nam pobierze z przeźroczystym tłem. Taka opcja jest tylko i wyłącznie w Canvie Pro. I jeżeli nigdy wcześniej nie używaliśmy Canvy, to po zarejestrowaniu się mamy 30 dni na to, żeby tą Canvę sobie potestować bez żadnych opłat, za darmo. I w tym czasie warto jest zrobić logo, pobrać i wtedy będziemy mieć tą opcję już na zaś. To jest dla osób, które chcą naprawdę małymi kosztami taką firmę stworzyć i chcą mieć ładne logo z przeźroczystym tłem i nie płacić za to nie wiadomo jakich pieniędzy. Oczywiście tło można też w jakichś zewnętrznych narzędziach usunąć, ale to jest jakby bardzo wygodne i to jest taka wskazówka. Ja tak właśnie zrobiłam, jak byłam na początku swojej działalności jeszcze tej wirtualnej asystentki, że po prostu skorzystałam z tego, że tutaj można. Pobieram sobie bez tła. Tak wygląda logo bez tła. Jest takie, widzicie, szare, u mnie się pokazuje, a tak wygląda z tłem. Tło jest białe i to jest taka różnica i różnica jest też taka, że jeżeli na przykład bym chciała sobie umieścić to teraz na tym filmie, to mogłabym sobie wstawić to logo elegancko i nie byłoby widać białego tła, czy nie byłoby takiego białego kwadratu, jakby on nie wyróżniałoby się tak, tylko wyglądało, jakby było napisane na przykład na tym filmie, tak jakby było umieszczone.
Ok, mam nadzieję, że Twoje logo jest już gotowe i jeżeli ten film okazał się dla Ciebie przydatny, to jak zwykle proszę Cię, żebyś zostawiła mi jakiś znak, czyli subskrypcję, łapkę w górę bądź komentarz i widzimy się już jutro w kolejnym filmie. Dziękuję Ci bardzo, cześć, pa!